Siemanko wszystkim, Dobermanek z tej strony. Lecę dziś chwilę na plażę zobaczyć, a później chyba na pole. Zobaczę, bo na razie jak, jak widać pogoda angielska pada. Ale co zrobić? Jak ciągnie na wykrywacz, to trzeba jechać. <laughs> Pozdrowionka, trzymajcie się i miłego oglądania. Dotarłem na plażę. Tam mam pierwszy dołeczek. I już wam pokazuję, co wyskoczyło. pięć groszy i pięć złotych, ale pięć groszy współczesne, jak widać. I pięć złotych w pięknym stanie. W pięknym stanie, jak się zachowała w takim dołku. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, ale jest piękna. Piękna piąteczka. No nic, lecimy dalej. Może troszkę jeszcze kawałek do wody wejdę. Obskoczymy. Zobaczymy. Nie zapowiada się, żeby było dużo śmieci, także może będzie wesoło. No idę, idę, idę. Zobaczyć na tą plażę. Ale woda opadła. Masakra. Szanowni koledzy i koledzy wędkarze. O, i chyba, chyba mamy coś. Mamy coś fajnego. Mamy coś fajnego. Nie wiem, czy to przypinka, czy kolczyk. Ale zaraz to opłuczę i się połączę. Jest. Jest, jest. No i proszę bardzo. Po przepłukaniu mamy taką przypineczkę. Piękną. Taka piękna przypineczka. Złoto raczej to nie jest. Ale super, super znajda, super. Pięknie. Lecimy dalej. Takie widoczki tu przy samej, przy samym brzegu. Kolejny dołeczek i coś się znów tu świeci. No i z takiego dołeczka, jak widzieliście, chyba film się urwał. Już wam pokazuję. Taki guziczek. Czy to guziczek, czy przypinka? Guziczek.
No i elegancko. Coś tam wpada dzisiaj. Miałem być na polu, ale strasznie momentami pada, więc zawsze z plaży mogę uciec pod drzewko. Tak nie zmoknę. A na plaży, na polu to wiadomo. Dobra, do następnego. Sita dziś zapomniałem, bo nie planowałem, ale też dajemy radę. No i mamy pięćdziesiąt groszy. Chwilę wcześniej znalazłem dwadzieścia groszy, ale mówię, nie nagrywam, bo nie chciałem się w ten deszcz wyciągać yy, telefonu, ale a mówię, te pięćdziesiąt groszy nagram. Bo kurczę, pada i pada. No ale co zrobić? Przygoda to przygoda. Do następnego. Kolejny fant, tym razem na oko. Proszę bardzo. Piękna blaszka. Na oko znaleziona. Także super. Idę, idę i patrzę, mówię, o coś leży. Tak sobie pięknie leżała. Woda opadła, no to tu w tych trzcinkach pewnie parę rzeczy się znajdzie. Może jeszcze przejdę, zanim skończę. Może parę blaszek, jakiś gum wpadnie. Lecimy. No nic, kończę tą przygodę. Przemoczony do ostatniej nitki. Na tej plaży kończę. Jeszcze tam kusi mnie na drugą stronę, ale nie mam już czasu. Widzicie te dwa miejsca? Trzy miejsca w sumie są. Raz, dwa i trzy. Teraz to woda odsłoniła. Wiem, że tam ludzie się często kąpią, bo są kładki takie porobione do skoków. I tam bym musiał uderzyć. No i przede wszystkim uderzyć do wody. No ale przyjdzie na to czas. Pozdrowionka, trzymajcie się. Do następnego.